Mamy Yoga, którym grałem przed chwilą, mamy Piromaniaka, który jest nudny i mamy Śmiercioskrzydłego. Weźmiemy. I idziemy szukać czegoś ciekawego, że coś znajdziemy, kto wie. Kto wie? Wszystko, co ma agonię, jest dobre. Tak myślę.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Wszyscy gotowi. Można dachować, zagrywając dachowca. Dobre są bestie pod niego. No.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Może tak być, my friendo, może tak być. Pom, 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 pom. No musi być smutne brać tego demona i tak przegrać. Smuteczek.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Mogłem to sfrizować, ale bez sensu. Bez sensu. Pom.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
O, taki szczurosław na przykład wydaje się być całkiem pretty good. No i tutaj sobie wymienimy tego kota na tego wariata i zrobimy tak.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
I zrobimy od razu tak. No i perfekto! I wygrana gierka, moi drodzy. Już nie ma co w ogóle dyskutować. Teraz to tylko AFK mogę iść. Pam, pam, pa, pam. Pam, pam, pa, pam. Super! Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Bo. Wybierz se swojego przeciwnika. I BUM! Za 8, 10, czy za ileś tam, nie wiem w sumie za ile. Za 8. No i pięknie. No to ja rozumiem. To ja rozumiem.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, prosty wybór. Tu są dwie kreatury w cenie jednej, więc zagrywamy dwie kreatury w cenie jednej. Elo. Tylko teraz w sumie byśmy już chyba dali tego szczura na prawo, na lewo. Tu w sensie. Nie będzie. No i mamy dobrą sytuację, nawet bardzo. Ej, mieliście kiedyś wspólne konto z dziewczyną na Facebooku?
To musi być strasznie dziwne.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Otworzyłeś puszkę Pandory, mój przyjacielu. No i boom! Znowu damage'u chyba 9. Damage'ogenny bardzo ten DEATHWING. Muszę przyznać.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Mam tak samo jak ty. Stronnika na stole, a w nim mam kota. Kota mam rota. I lecimy dalej. Nie będziemy tutaj niczego zamrażać, bo nie ma takiej potrzeby. Nie ma w ogóle żadnej potrzeby. Bum, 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 bum.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Uh-oh. Czuję się zagrożony nieco. On ma chyba trochę lepszą sytuację ode mnie. Bo jemu dopiero teraz wypłynęło. Skontrował mnie, można powiedzieć. No co za buractwo. Wyobrażam sobie takiego MKR-a, co ma konto z dziewczyną i w jednym poście pisze chciałbym, a w drugim chciałabym. Kurde, no raczej, chłopie.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Raczej, raczej. Nie inaczej. Dobra, co my tu możemy zrobić, chłopaki? Możemy sobie kupić tego, ale po jaką cholerę to nie wiem. O, ten jest jak najbardziej tipo-topo, więc niech będzie.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Dobra, tych kotów się muszę pozbyć, ale problem z kotami jest taki, że to para, więc na razie niech leżą. Czy my coś tutaj przemieniamy? Nie, może być tak jak jest chyba teraz. No tego możemy ciepnąć na tył. Niech będzie. Niechaj będzie i czekamy, prawda? Prawda. Pom, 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 pom. Zobaczmy. Czy nasz oponent ma jakieś prowizoryczne lub nieprowizoryczne szanse? Szansę chyba nie ma. Tak myślę. Standardowo szczurek się rozpadł, dodatkowe 5 damage'a, bardzo zbalansowane. Gratulujemy.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Your stronikos are dead. Dobra, poszukajmy. Do pary. Dajże mi parę, chłopie. Łodajże. My chcemy tego? Możemy chcieć. To co, sprzedajemy koty, nie? I bum, kot.
Wygląda na to, że możesz zdobyć trójkę.
No nie. Kota nie ma. Dobra, a to zrobimy tak. I zrobimy tak. I zrobimy tak. I zrobimy tak. I tu se zaspawamy to. I niech zostanie tak jak jest. Wydaje się to być dobre. Chociaż szczerze powiedziawszy już widzę, że te granie tym Deathwingiem jest strasznie niefajne. Przynajmniej dla mnie. Nie mówię, że obiektywnie, tylko dla mnie. Czysto subiektywne zdanie, więc proszę się nim nie kierować. O co tam ten, za jakieś walki? Pam, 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 pam. Co masz na myśli, że nie fajnie? No, że mi się nie podoba. Granie nim
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
i tą pasywką.
O, masz trójkę! Oto i twoja nagroda.
No mam. Ciekawe. Ciekawe i bardzo interesujące. Dla mnie najlepszy jest ten, co daje darmowe odświeżenie, co które uratowało mnie to wiele razy. No dla mnie nie. Znaczy on jest dobry, ale nie jest jakiś super fajny w grze. Zamierzasz brać wilka? Nie, nie, nie. No, ogólnie to raczej nie. Nie, nie, nie.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Masz dużą przewagę, brachu. Zbufowałem se stwory i ragu. Tego na karczmie. W sensie przywódcę stada? Nie. Nie wydaje mi się, żeby był sens przy tym chłopie i łopie.
Też mi się nie widzi ta pasywka, niektórzy grają te smoki z boską tarczą i niby ten dodatkowy atak jest wtedy spoko. Znaczy ogólnie, znaczy ja nie mówię, że on jest zły, żebyśmy się dobrze zrozumieli, bo ja uważam, że ten bohater jest dobry.
Sobie momentalny.
Tylko mi się nie fajnie nim gra, w sensie takim, że po prostu nie czerpę z tego wystarczająco dużej ilości frajdy. A nie, że nie fajnie mi się nim gra, bo on jest słaby, czy coś w tym stylu. Nie, myślę chyba o sprzedaży go. Jak będzie jakoś tak. Też to wydaje się być słabym pomysłem. Tak myślę.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
O. Proszę pana, proszę panią, co pan tu kombinuje? No ciężko było, ale się wygrało. Siemandereczko, dzień doberek. Mówi pan DeathWingek. O, jestem pierwszy w ogóle.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Chwilę, bo ja sobie chyba to zostawię i sobie z level upuję. Mogę se smoka zbufować. Nie no, bez sensu. Ta, teraz dwie będą. Wolałbym jakieś bestie, szczerze powiedziawszy. Jakaś prowokacja by się przydała. No ale na co tu rzucić prowokację?
Na wilku.
Zdarzyło ci się kiedyś spotkać Ligę Odkrywców?
Serio?
Same równiachy. A jakie noszą gustowne kapelusze?
Na wilku to ma 4 życia. No zaryzykuję, że jednak umrze od ataku. Po prostu.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Porom, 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 porom. Ciach, ciach. No dlaczego tu? A nie, w sumie. Może być. Niech będzie. Biom. Elo mordo. Elo mordo.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Nie, no to jest za małe, żeby tak kupować.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Wynajmij. Ale badziew. Panie, daj coś użytecznego. Chłopacy, widzicie tutaj coś fajnego? Jakieś opcje? Ale tego my chcemy sprzedać raczej. W sumie mogę to sprzedać i kupić sobie jajko. Tak sobie myślę. Tu nic nie ma. No tu jest ten, no mogę dać wilkowi prowokację. Nie wiem. No dobra, niech na razie zostanie. A, powiedzmy, niech będzie. Chyba BD z tego nowy odcineczek. Wiesz co, takich gier to ja mam w folderze 15 w tym momencie. Że z takim stanem jak ta aktualna, więc może coś się z tego jeszcze fajnego urodzi, ale ciężko powiedzieć.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Eł. To boli! I to bardzo.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
No dobra, no i teraz, no dobra, kupię już, jak to zatrzymałem. O.
To ja spuściłem.
Fuck. Trochę żenujący ten stół, tak szczerze powiedziawszy. Te, patrzcie, taki słaby stół, a tak daleko doszedłem. Top 3. What the fuck. Może ten DEATHWING jest jednak OP? Kto wie. Kto wie, może jest OP. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No ładny klip. Nie ukrywam. Divine Shield Master. Dużym problemem tego buildu jest to, że ta hiena dostaje mało życia. To jest złe. I to jest złe.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
O, jest ten gokart.
Konkretna będzie ta twoja armia. Jeśli wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz.
Panie, nawet szczura dostałem wreszcie, no nie wierzę.
Masz trójkę. Oto i twoja nagroda.
No mam. Daj na jaką fajną bestyjkę. Aż mi się zagotowało w gardle. Chwila, ja go nie sprzedaję tak w ogóle?
Tarara. Parararara. No, czekamy. Czekamy, czekamy. Czemu mi się wyświetliła reklama na Facebooku? Gotowa strona dla trenerów personalnych. What the fuck? O, Dodge Challenger w RPG.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
To jest to, co szanuję. Wkładasz się do takiego V6 gaz to jest, o panie. Na mieście to jedyne co to ten szacunek ludzi ulicy. A, świetnie, byłem dwa Divine Shieldy. No wyśmienicie. Ponury jego los, pytał mnie o to ktoś. Aż mi jednostka zdechła. O panie, co to za jakaś armia tokenów. Dobra, chyba idzie to, zmierza w dobrym kierunku. Bu! Ale tak fajnie się rozsypują, tak fu! Jest dobrze. Bo teraz jesteś fit. No dzisiaj wpierdzieliłem tylko pół sernika, więc... Fit z żeberkami.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Znaczy żeberka były wcześniej. Żeby nie było. Dobra, biorę to. Bestyjki. Smoczek, murloczek. Smoczek, murloczek. Oh yeah. Oh. That is not bad. Actually. Actually. Nie wiem, może wam się wyda to dziwne, ale mi się to bardzo nie podoba tutaj. No kurde, co jest z tą myszką?
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
A niech tak będą. Ziomeczki. No, jakiś webinar. Praca, praca. Pracujesz więcej niż 8 godzin dziennie, prawda? Chłopie, 8 godzin to ja pracuję w ciągu 4. Nawet jak wracasz do domu, to myślami i tak jesteś w pracy. Nawet jak idę spać, to jestem myślami w pracy. W nowym projekcie, w kolejnym konflikcie. No tam wyimaginowane rozmowy zawsze na propsie.
Czy uda ci się utrzymać prowadzenie?
Tam wymyślałem dyskusję, żeby mieć przygotowane scenariusze. W kryzysowej sytuacji. No na przykład pali mi się coś i się coś, nie wiem, dobra, ja to było głupie. O, ładny klif, bardzo ładny.
Ciągle analizujesz. No wiadomo, no bo trzeba jakoś żyć przecież. Kalkulujesz, zastanawiasz się, co inni o tobie myślą. No bardzo. Dzisiaj jak na przykład biegałem z rozdartymi spodniami na dupie, to się zastanawiałem, co inni ludzie o mnie myślą. Gdzie ten życiowy balans? O, przynajmniej wygrałem. To jakieś bzdury. No na to osobiście nie wpadłem. Myślisz sobie i pewnie życie toczy się z dnia na dzień, a ty żyjesz w przekonaniu, że tak już po prostu musi być.
Nieźle sobie radzisz.
To nie, staram się to zmienić. Dobra, nie chcę mi się tego dalej czytać. Ale uwielbiam te interesujące teksty. A, hyderka. Te kupię. Jak zawsze.
Zostaw ich na później.
W sumie spoko, bo tak naprawdę ta hiena praktycznie nic nie dawała. Ano. Znajdź Refika Challenge. Się zakopał w podusi. What the fuck. Refiko, Refiko, Refiko.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Da, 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 da. Ponury mój los. Ty, what the fuck, chwilę, moment. Moment, moment, moment. Sędzia, czas. Co to jest? Dlaczego ja niby przegrałem? Co to ma być, panocku?
Popatrz tu, jak się wszyscy tłuką.
Co to ma być? Ja się grzecznie pytam. No, biorę to raczej.
Solidny, strategiczny wybór.
Solidny, strategiczny wybór. Jak zroluję, to już nic więcej. Aha, bo jeszcze mogę hydrę sprzedać. A dobra, to ja bym wolał zrobić tak.
Moja tarcza za
Zrobić tak. Zrobić tak.
Nie, po co ja tą hydrę zagrałem? To był misplay. Pewna ręka, chłopaku. Dobra, niech będzie tak. Zobaczymy, czy to coś da. Czy nic nie da. To można by kupić teoretycznie, ale tylko to.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
You sure, Bob? A jak mu jesteś pewien, to to. Bob, powiem ci, że chyba zrobiłeś mnie w bambuku i chyba se rady nie dam. Znowu bestia! What the fuck? No muszę przyznać, że ten DEATHWING całkiem dobry i całkiem OP, patrzę na to, gdzie doszedłem, ale ten ziomek był bardziej OP. Z tymi demonami i z tymi kliwami. Ajajajajaj. No ale i tak nie ma lipy. Drugie miejsce. On ma kliwa. No ja właśnie o tym zawsze zapominam, nie? To jest... Nie wiem, to może to jakaś choroba albo coś. Ale ja zawsze zapominam, co ma przeciwnik, nie? Jeszcze się nie zdarzyło tak, że jak kończę walkę, to ja pamiętam, co on miał. To jest po prostu automat. Wymazane, wymazane. Nie zanotowane. Znaczy, w sensie zawsze zapominam zaraz po, nie?